Dzień dobry wszystkim, z tej strony sklep agroray. Z racji zbliżającej się powoli zimy chcemy zaprezentować Wam nasze pługi do śniegu w nowym wykonaniu. Zobaczcie, jak się prezentują. Są bardzo dobrze polakierowane, proszkowo. Nie ma co się o to martwić. Oczywiście lakier nie jest najważniejszym aspektem. Pług tutaj załączony jest do weima W M pięćset na przodzie. Zobaczcie, jak jest połączony. Wytłumaczę teraz zasadę działania. Żeby podłączyć taki płużek do takiego traktorka albo innego z serii pięćset, dziewięćset, już dowolnej marki w zasadzie, musimy odkręcić ten zderzaczek, który się tu z boku znajduje i on idzie tak do góry tutaj. Ściągamy go całkowicie. Ściągamy kółko wsporcze, ono nie jest nam w tym wypadku potrzebne, nawet rzekłbym, że przeszkadza. Dokręcamy ten adapter z naszej właśnie oferty. Można go sobie zamówić, jeżeli już posiadacie sam pług, a odśnieżanie na tył Wam nie odpowiada. A resztę już tak naprawdę mamy z samym pługiem. Czyli tutaj mamy końcówkę, adapterek, konsolę ze zwrotnicą. Tutaj możemy sobie dowolny kąt ustawić. Ponadto tutaj mamy śruby do kontry. Warto by było wziąć klucz płaski i dobrze dokontrować, żeby się to nie ruszało. Wtedy tutaj też możemy jakiś kąt niewielki osiągnąć. Zobaczcie, jak to się fajnie prezentuje. pięćsetka mimo małych rozmiarów z pługiem jest fajnie wyważona. Zobaczcie, mogę trzymać go bez problemu jedną ręką. Tak jak mówię, wypada to dokontrować, bo przy odśnieżaniu my oczywiście nie będziemy odśnieżać. Yy, robi to wielkie znaczenie, żeby ten pług nam nie uciekał, nie ruszał się. Pomierzymy sobie ten płużek, żebyście wiedzieli po prostu, co kupujecie. Jest to metrowy płużek, fajnie estetycznie wykonany. Blacha trójka. Wysokość tutaj całkowita to jest około czterdzieści trzy do czterdziestu czterech centymetrów. Ta guma, którą tutaj Państwo widzicie, to nie jest jednorazówka, jest to fajna, wytrzymała guma. Ona jest tutaj dokręcana i z tyłu też to fajnie widać. Zobaczcie z tyłu. Jest blaszka dociskowa, guma jest naprawdę gruba, centymetrowa. Taką gumę można dokupić, nie są to duże pieniążki. Kupując arkusz od nas, no to macie na dwie, trzy wymiany takiej gumy. Ja myślę, że ona spokojnie dwa sezony obleci, taka guma, zależy też gdzie odśnieżamy, bo oczywiście inne będzie odśnieżanie po kostce, inne po kamieniach i tak dalej, wszystko zależy od nawierzchni.
Co należy jeszcze wspomnieć? Należy na pewno wspomnieć, że pług nie tylko możemy zastosować do takich małych traktorków. Standardowo on idzie na tył. Możemy obrócić kierownicę do przodu i odśnieżać na wstecznym. Dla bardziej wymagających właśnie są dostępne adapterki. One są dostępne nie tylko dla tych małych traktorków, a dla różnych. Tutaj mamy dla serii tysiąc sto i podobnych innej marki ze zderzakiem przednim. Jak to działa? Już pokazuję. Obejmy na zderzak. I tutaj porada ode mnie, taka sugestia. Dobrze by było ten zderzak wzmocnić, albo wpasować w niego jakiś mocniejszy pręt w środek, albo całkowicie wymienić na coś mocniejszego, bo ten fabryczny przy zmarzniętym śniegu, no to często niestety nie wytrzymuje. Aczkolwiek jest to montowane tutaj na osłonę, dobrze dociskane. I tutaj mamy ogranicznik do stopki. Tak się to prezentuje. Jest to fajny, prosty adapterek, ale daje wiele możliwości, nie musimy się uganiać z pługiem z tyłu. Jest również adapter do ciągników hybrydowych agroray oraz ciągników marki Żubr, Kentavr i innych. On pasuje do wszystkich tych zastosowań. Też można go u nas nabyć, jest to wszystko dostępne. Także według uznania zapraszam do przeglądnięcia naszej oferty. Teraz standardowo jeszcze uruchomię traktorek, przejadę nim kawałek. Oczywiście nie mamy jeszcze co odśnieżać, bo popatrzcie, ledwo u nas tutaj na Podkarpaciu popruszyło, ale to już zwiastuje po prostu zbliżającą się zimę. Dajmy mu dosłownie dwadzieścia sekund, niech chociaż złapie jakąś tam temperaturę, bo wydech, wydech jest naprawdę lodowaty. Słyszycie też po pracy silnika, że na zimnym inaczej słychać właśnie, jak on pracuje. Szczególnie to słychać w dieslu, takie charakterystyczne klekotanie. Aczkolwiek jak, czym on bardziej łapie temperaturę, tym bardziej zbliża się do pracy już takiej właściwej. Jeżeli wy będziecie pracować w zimę, no to zalecam Wam tutaj przynajmniej na te dwie trzy minuty go postawić na takich wolnych obrotach, żeby on złapał tej temperatury, bo olej dopiero przy wyższej temperaturze ma fajnie smaruje i ma swoje właściwości. Nie będziemy tej jednostki przemęczać, dlatego wskazane jest chociaż te trzy minuty. Jeżeli macie akumulatory w swoich traktorkach, to pilnujcie ich na zimę. Jeżeli go długo nie używacie, bierzcie je do środka, kontrolnie możecie je doładować, bo to jest sprawa, o której trzeba pamiętać. W przypadku traktorków diesla dobrze jest je trzymać w garażu i pierwsze uruchomienie zrobić zaraz po wyjechaniu i dać mu po prostu złapać temperaturę, bo sprawa wygląda tak, że traktorek diesla po prostu, gdyby przestał na polu, na mrozie powiedzmy minus dziesięć, on może nie odpalić. Wtedy trzeba kombinować po prostu z ogrzewaniem do lotu i tak dalej.
Dobrze, nie będę Was dłużej tutaj zanudzał. Yy, przejdziemy sobie do uruchomienia. Włączymy sobie pierwszy bieg i sprawdzimy. Tak jak mówię, nie będę go pchał po ziemi, nie będę niszczył gumy, bo nie ma to nic na celu. Po prostu sprawdzimy, jak on jeździ z tym płużkiem. Tak, tutaj jeszcze fajna sugestia od kolegi: do różnych maszyn można zmienić wysokość. Tutaj jest to możliwe, to jest zwykły docisk. Nie ma tutaj żadnej filozofii, podnosimy go do góry, można założyć go też od dołu i tutaj tymi śrubkami dociskamy. Yy, możemy jeszcze na temat tego pługa powiedzieć yy, wiele cennych informacji, bo często z powodzeniem jest on stosowany właśnie do quadów albo mini traktorków, do traktorków ogrodowych. Yy, często klienci zamawiają, z tym, że tutaj już raczej trzeba do swojej maszyny dostosować konkretne rozwiązanie i trochę zmienić konstrukcję mocowania. Jeżeli Państwo jesteście zainteresowani takim bądź innym płużkiem, bądź innym osprzętem, zapraszamy Was do, do naszego sklepu stacjonarnie tutaj w Lutoryżu, województwo podkarpackie, lub internetowo w w w kropka sklep agroray kropka p l. Zapraszamy.